Hej, z tej strony witam was Dante19977 w kolejnym odcinku z Mario Forever Remake. Wyjątkowo chciałbym wymienić moje życia na power-upa, konkretnie to na Fire Flower, jak widać na załączonym obrazku, ponieważ w etapie, do którego zmierzam, czyli do Funny Tanks, no życia są raczej sprawą trzeciorzędną, trzeba wszystko postawić na jedną kartę. No cóż, czy te czołgi są zabawne, to nie mam pojęcia bladego, ale trudne na pewno, chociaż nie są znowu aż tak trudne, nie jest to raczej najtrudniejszy etap w całej grze, chociaż może sprawić trochę problemu, zależy czy lubimy takie rzeczy, czy nie. Ja na przykład średnio lubię etapy autoscrollowe, ponieważ trudno jest określić, co nas tam spotka. No dobra, na razie nie idzie źle, jak widać. Tutaj musimy mniej więcej sprowokować pompy, co prawda da się chyba mniej więcej przeskoczyć nad nimi, ale chyba łatwiej zrobić to w ten sposób. O, no dobra. Fizyka znowu daje o sobie znać. I to w dziwny sposób. Coś tam leciało, ale mam nadzieję, że nie dotknie mojej główki. Chyba lepiej tutaj przejść górą, chociaż dołem też się da. Znaczy generalnie jak jesteśmy duzi, to łatwiej jest przejść górą. Natomiast jak jesteśmy mali, łatwiej przejść dołem. Niestety trudno jest niekiedy uzyskać power-upy ze względu na to, że no cóż, kamera się tak przesuwa, że ciężko z tego uniknąć. I nie wiem, jak mi się to udało uniknąć, ale to chyba najlepszy sposób. Nawet jako mały Mario chyba się tam nie da zbyt przebiec, dlatego po prostu skaczemy między nimi. No wygląda to dość ciężko, ale uwierzcie mi, nie jest tak znowu źle. No i się udało. Etap zabawne czołgi ukończony, no nie był specjalnie długi, jak widać, no ale może trochę nam naprzykrzyć. Zobaczmy, czy gra uznała, że ukończyłem etap. W sensie patrząc na sekrety. I w tym momencie mam w takim razie dwa życia. Czy mogę wymienić życia dwa, nawet jak nie mam wszystkich żyć, to wtedy by Mario umarł automatycznie? Ciekawe. No, Funny Tanks ze znakiem zapytania ukończone. No i super. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. A, jeszcze chciałbym pozdrowić, oczywiście tam parę osób wykupiło, że tak powiem, karnet na pozdrowienie, bodajże Krzysiu YouTube, HTB4. Kurczę, tak będę musiał to chyba wręcz zapisywać. W każdym razie na pewno nie pozdrowiłem Drakina, czy tam Dokuro jest teraz na YouTube, a miałem go pozdrowić, przepraszam bardzo, pozdrawiam cię. No to cóż, ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie i pozdrawiam was bardzo gorąco. Trzymajcie się, cześć!